Panie mogły poczuć się wyjątkowo. Samorząd gminy Rychwał zaprosił na Gminny Dzień Kobiet, który odbył się w sali OSP w Grochowach.
Jest to pewnego rodzaju tradycja, może o tym chciałem powiedzieć, że właśnie my wędrujemy po Rychwale, czyli wędrujemy po salach OSP, a więc w tamtym roku mieliśmy w północnej części gminy Rychwał, dzisiaj mamy w południowej części, czyli jesteśmy w jednej z piękniejszych sal w Grochowach. To dzisiaj właśnie panie będą mogły również wysłuchać finalnie koncertu pana Ekstazji, a więc zespołu, który będzie śpiewał tylko i wyłącznie dla najpiękniejszych, najwspanialszych liderek życia codziennego, czyli pań, kobiet, młodszych, starszych gminy Rychwał.
Gminny Dzień Kobiet był odetchnieniem od codziennych obowiązków, pełnym radości, uśmiechów i wspólnego świętowania.
Jak na co dzień praca, dzieci, obowiązki ogólnie, no to trzeba się rozerwać raz na jakiś ruski rok ogólnie.
Gwiazdą wieczoru był zespół Ekstazy.